Czy egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych jest trudny? To jedno z najczęstszych pytań, jakie słyszę od osób, które chcą podejść do tego egzaminu. Nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Z całą pewnością mogę powiedzieć, że egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych to nie jest formalność. Nawet jeżeli zajmujesz się zawodowo transportem, transportem drogowym, to musisz się dokładnie przygotować do tego egzaminu, tak aby nauczyć się dokładnie tego, co jest wymagane. Ponadto zakres wymaganej wiedzy jest naprawdę bardzo szeroki i to też może stanowić trudność. Natomiast, żeby zaliczyć egzamin z wynikiem pozytywnym, potrzebujesz tylko 60% ogólnej liczby punktów. W szkole to byłaby trójka. Więc jak? Jesteś w stanie nauczyć się na trójkę? Jeśli chcesz, abym Ci w tym pomogła, kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego wideo i umów się na rozmowę.